I Brytwan Mostarty są ciężko ranni. Czy możesz ich uleczyć?
Ach, skończyłem już dyżur, ale to dobrze. Rzućmy okiem na tych nieszczęśników.
No, i jakie są rokowania?
Cóż, <laughs> o, to wygląda to dobrze. Na szczęście wysięg ropy jest nieznaczny.
Ale uratujesz ich, majsterze?
<laughs> Nie takie rzeczy się na stażu robiło. Niech kurdupel przyniesie mi trochę kleju, jakiś sznurek, kilka bandaży i kabanosa.
Już pędzę, wielki majsterze.
Wszystkie składniki rozumiem, ale po co kabanos?
Jestem na diecie 1500 kalorii. Muszę jeść co 3 godziny.
O!
I co? Działa ta dieta?
Oczywiście. Jak dotąd całkowicie minął mi katar.
Jest wszystko.
Doskonale. A teraz proszę, abyście zostawili mnie na chwilę.
Ale co my mamy robić w tym czasie?
No, nie wiem, pokażcie jakąś inną scenę czy coś.
Mondzio, i teraz mnie posłuchaj.
Mondzio.
Za chwilę tym tunelem przyjdzie nieumarły olbrzym.
Mondzio.
Tak, bardzo groźny.
Mondzio, Mondzio.
Twoje zadanie to pilnować tych drzwi, żeby przez nie nie wyszedł łatwizna.
Mondzio.
Normalnie, masz zamknąć drzwi i oprzeć się o nie plecami.
Mondzio.
Nie mogę razem z tobą, bo, yy, bo muszę iść coś załatwić na zamku. O kurczę, zbliża się! Zamykamy drzwi! Pamiętaj, on nie może stamtąd wyjść.
Mondzio.
Nic się nie martw, niedługo do ciebie wrócę.
Mondzio. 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 Nie, no i znów to samo.
Na wąsy Witosa miałeś wejście, Marcelku.
Rola epizodyczna, ale trudna do zapomnienia.
Tabam!
Wszystko beauty, majsterze, są w jednym pisie, ale dalej jakby nie żyją.
No i powiedziałbym, że nawet bardziej niż ostatnio.
Bo wy zawsze kur... musicie mieć jakieś ale, no.
Królowo, czas na fryzjera i spacer.
Tak, tak. Mm, Już idę.
Ale jaja. <laughs> Nieźle cię załatwili, Angie.
Jesteś ogolona i na golasa.